Witajcie, drodzy miłośnicy pielęgnacji. Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż do świata koreańskiej pielęgnacji skóry, prezentując wyjątkowy produkt firmy Atomy, Marine Ampoule Eye Patch. Ten innowacyjny produkt to prawdziwa rewolucja w pielęgnacji delikatnej skóry wokół oczu. Marine Ampoule Eye Patch to hydrożelowe płatki pod oczy, które czerpią swoją moc z głębin czystego oceanu. Ich unikalna formuła zawiera kompleks składników morskich, w tym opatentowany I M C oraz fukozę, które dostarczają skórze intensywnego odżywienia. Główne składniki to woda, gliceryna i niacynamid, które wspólnie działają nawilżająco i poprawiają kondycję skóry. Idealne do stosowania przez osoby borykające się z problemem suchej, zmęczonej skóry wokół oczu, a także tych, którzy pragną zredukować oznaki starzenia w tej delikatnej okolicy. Dzięki zawartości niskocząsteczkowego kolagenu morskiego i ekstraktu z pereł, płatki te pomagają rozjaśnić skórę i zmniejszyć widoczność zmarszczek. Stosowanie płatków jest niezwykle proste. Wystarczy nałożyć je na oczyszczoną skórę pod oczami i pozostawić na piętnaście do dwudziestu minut. Dla wzmocnienia efektu można je stosować codziennie lub kilka razy w tygodniu, w zależności od potrzeb skóry. Co ciekawe, po użyciu na twarzy można rozpuścić pozostałości hydrożelu w kąpieli, aby cieszyć się dobroczynnym działaniem składników morskich na całe ciało. Opinie użytkowników są bardzo pozytywne. Wielu z nich chwali płatki za ich doskonałe przyleganie do skóry i uczucie komfortu podczas stosowania. Inni z nich doceniają szczególnie ich chłodzące i odświeżające działanie, które pomaga zmniejszyć opuchnięcia pod oczami. Marine Ampoule Eye Patch to nie tylko produkt pielęgnacyjny, ale to prawdziwy rytuał piękna. Dzięki połączeniu najnowszych technologii z naturalnymi składnikami morskimi, Atomy stworzyło produkt, który skutecznie odpowiada na potrzeby wymagającej skóry wokół oczu. Jeśli chcecie przetestować ten produkt, zwróćcie się do osoby, która dała Wam link do tego nagrania. Na slajdzie, który się teraz wyświetla, oraz w opisie znajdziecie informacje do kontaktu z nami. W tym miejscu zapraszam również do subskrybowania naszego kanału, gdzie znajdziecie inne materiały poświęcone produktom firmy Atomy. Pozdrawiam serdecznie.